Duchu Święty, ja wiem, że możemy słyszeć wiele słów, ale tak naprawdę Ty nas wszystkiego uczysz. Tak jak Jezus powiedział, że Ty, Duchu Święty, nas wszystkiego nauczysz i będziemy rozumieć Twoje słowa. I teraz otwieraj nasze serca, bądź światłem nad nami, które nas ogrzewa, pobudza, rozpala, które jest takim źródłem życia w nas. Duchu Święty, bądź tutaj, działaj w nas i uświadamiaj nas cały czas o, o Twojej obecności, że Ty już tutaj jesteś i że chcesz działać. Amen. Dzięki. Dzisiaj słowo o przestrzeni uwielbienia. To jest y, przestrzeń, która jest bardzo ważna, szczególnie dla tej wspólnoty, ale też powinna być dla każdego z nas, dla każdego, kto wierzy w Jezusa Chrystusa. To jest takie centrum, taki najbardziej bezpośredni kontakt, że stajemy bezpośrednio przed Bogiem, uwielbiając Go. I to jest przestrzeń, w którym wiele rzeczy może się dziać. Dzieją się przemiany serc, dzieją się nawrócenia, więc to jest bardzo ważne i chciałbym też właśnie uwrażliwić na samym początku na to, że to, że tutaj przychodzimy do wspólnoty we wtorek, to moim pragnieniem jest, żeby to nie było iskra, która rozpala tutaj to uwielbienie, tylko żeby uwielbienie nasze na co dzień było rozpalone, a tutaj punkt kulminacyjny, który y, łączy nasze wspólne płomienie w jeden ogień, który płonie dla Boga. I na co dzień uwielbiamy, przychodzimy tutaj, żeby zrobić to razem już w takim, w takiej kulminacji właśnie. I na początku chciałbym właśnie podzielić się tym takim pierwszym moim doświadczeniem w ogóle wejścia w uwielbienie, które miało miejsce właśnie w Pabianicach. I tam pamiętam, że taki mój pierwszy zachwyt polegał na tym, że ja jako wtedy dziewiętnastoletni chłopak, który tam na ten, ten moment jeszcze tak dosyć dobrze grał, ale śpiewał niekoniecznie, sobie uzmysłowiłem, jak tam wspólnota była właśnie, nie wiem, pięćdziesiąt osób, że ja jakkolwiek udolnie, nieudolnie gram, powoduje to, że pięćdziesiąt serc się kieruje nagle ku Bogu. I jako taki chłopak właśnie miałem takie, takie wow, że to jest taka ciekawa tajemnica, że Tylko samo to, że ja stoję, gram jakkolwiek, coś, co sobie wybrałem, sprawia, że ktoś nagle kieruje swoje serce, całego siebie, śpiewa Bogu, wychwala Go. To był taki pierwszy zachwyt tego y, wejścia w taki świat. Jeszcze nie do końca to rozumiałem, ale, ale takie, tak się zachwyciłem tym. I później takim moim kolejnym etapem było y, właśnie dołączenie do tej wspólnoty, która na tamten moment była w trochę innym kształcie, w trochę innym miejscu, ale to, co mnie przekonało, to to, że moja autentyczność, moje takie bycie sobą świetnie się jakby odnalazło w, tam, w tym, w tym miejscu, że ja tutaj opowiadałem właśnie niektórym ze wspólnoty, że jestem taki pielgrzymkowy i wszedłem w taki pielgrzymkowy Mati do tej wspólnoty i nagle się okazało, że świetnie tutaj pasuje. I jak miałem doświadczenie uwielbień wcześniej, że to jest raczej tak spokojnie yy, i raczej na siedząco, tak bardziej kontemplacyjnie, tak yy, w Domu Chwały doświadczyłem pierwszy raz takiego uwielbienia, gdzie ja mogę tak po prostu swobodnie stanąć, grać i to jest takie mm, nieogarnięte, nie wiem jak to opisać, brak słów, żeby to opisać, że to jest takie właśnie wolne. I I ta wolność to był właśnie jeden z takich kluczowych i pierwszych owoców, które było we mnie. Że y, mogłem stać, uwielbiać i y, wyzbywałem się wszelkich y, jakichś ograniczeń moich. Tak naprawdę się przestałem nad tym zastanawiać, czy to jest okej, że ja nie wiem, będę teraz właśnie tuptał nogami w miejscu, czy machnę ręką. Y, zwłaszcza, że machałem grając na gitarze. To dosyć naturalnie. Ale właśnie ta wolność, ona się objawia na dwa sposoby, bo z jednej strony właśnie ta swoboda w takim poruszaniu się, byciu, zaangażowaniu swoim ciałem, ale też ta głębsza wolność, która pokazuje mi, Jezus mi pokazuje w tym czasie, że On wziął na siebie moje grzechy, On wziął na siebie moje słabości i ja angażując się, wchodząc w tę przestrzeń uwielbienia, mogę przyjąć to i doświadczyć tej wolności, że ja nie muszę dźwigać tego, co nie potrzeba i, i być właśnie tak całościowo wolnym.
I takie słowo właśnie, o które chcę się zahaczyć przede wszystkim dziś, jest właśnie z Ewangelii Jana, które mówi o tym, że Jezus wtedy ze sznurków ukręcił bicz i wszystkich, w tym owce i bydło, wypędził ze świątyni, wymieniającym pieniądze rozsypał monety, powywracał stoły, a sprzedawcom gołębi powiedział: zabierzcie to stąd, przestańcie robić targowisko z domu mego ojca. Jego uczniowie przypomnieli sobie wówczas słowa Pisma: żarliwość o dom twój mnie pochłania. Żarliwość, gorliwość o dom twój mnie pochłania, pożera mnie. To zdanie po prostu tak ostatnio we mnie brzmi. Nie wiem, czy, czy słyszycie to, co, to, co ja, gdy to mówię. Takie wyolbrzymienie trochę, takiego żarliwość o dom twój pochłania mnie, że jeśli to przeczytamy w takich emocjach, jak to zostało napisane, to możemy to lepiej zrozumieć, bo tutaj jest napisane, że jego uczniowie przypomnieli sobie wówczas słowa Pisma. Czyli to znaczy, że ktoś to wcześniej powiedział. To powiedział Dawid, będąc y, uciśniony i prześladowany, głosząc nawrócenie w Boga. On w swoim entuzjazmie nie, nie, nie przestawał. On był gotów właśnie y, wyrażać tę żarliwość o dom Pana i, i głosić to, mimo że to nie spotykało się z przychylnością. I, i to słowo, to zdanie, żarliwość o dom Twój pochłania mnie. Tak świetnie się też wpisuje w takie moje przeżywanie. Tutaj już opisywałem yy, tą taką metaforyczność Boga, takie właśnie nieopisanie Go, takie nieuchwytność, yy, takie brak słów. To jest, jak się nad tym głębiej zastanowić, to jest takie bardzo naturalne, jeśli chodzi o Boga, że, że On taki jest. I na co dzień lubimy mieć poukładane rzeczy, Yy, zwłaszcza w rzymskim kościele, gdzie mamy liturgię i mamy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, amen, i wszystko poukładane, co po kolei, kiedy jest przeistoczenie i tak dalej. Yy, tu jest taka liturgia, a tu jest liturgia słowa, a tu eucharystyczna. I, a Bóg jest trochę taki, wymyka się wszystkiemu. On jest tajemnicą, która wypełnia to wszystko. Tak jak się mówi, że jakby cała tajemnica zbawienia jest w Eucharystii, że od narodzin aż do aż do zmartwychwstania i w niebo wstąpienia, wiecie. A tak naprawdę no ciężko powiedzieć, że akurat w, ty, o, w tym momencie mszy to się dzieje to, a to. Nie, to jest po prostu taka całość, ta tajemnica i takie nieogarnięcie Boga.
I dalej jest w tym fragmencie napisane, że mm, Żydzi zwrócili się do Niego, jakim znakiem uzasadnisz ten swój czyn? Jezus im odpowiedział, zbóżcie tę świątynię, a ja wzniosę ją w trzy dni. No i tam Żydzi się dziwili, dlaczego on tak mówi, skoro czterdzieści sześć lat, tak, budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w, w trzy dni. I tutaj już uczniowie nie tak od razu się zorientowali, o co chodzi. Jak wcześniej przypomnieli sobie słowa Pisma, jak Dawid modlił się, tak teraz nie do końca zrozumieli, o co chodzi. A co tutaj się stało? To bardzo ważna rzecz, ponieważ Jezus y, przekierował skupienie na świątyni fizycznej, na świątynię swojego ciała, bo jest napisane. Ym, jednak mówiąc o świątyni, Jezus miał na myśli swoje ciało. Gdy więc został wzbudzony z martwych, jego uczniowie przypomnieli sobie, że to mówił i uwierzyli Pismu oraz słowu, które wypowiedział. Jezus przekierował to i akcent położył na świątyni swojego ciała. Nie wiem, czy rozumiecie, co chcę wam przekazać, że to zdanie, żarliwość o dom Twój pochłania mnie, pożera mnie, idealnie mi się wpisuje w to, jak, jak ma wyglądać moje zaangażowanie w uwielbienie moim ciałem. Ta żarliwość ma mnie na tyle pochłaniać, że ja jestem zaangażowany w to uwielbienie. I nawet śpiewając Halleluja, chociaż po polsku śpiewamy Alleluja, ale tam jest to słowo halal, tak? I tutaj niektórzy z nas znają tłumaczenie tego słowa, ale być może niektórzy sobie nie zdają sprawy, że przed Ewangelią nawet jak śpiewamy to bardzo spokojnie, jakieś takie tradycyjne melodie, to słowo Alleluja wcale nie jest takie dosyć takie ułożone. To jest zachowywać się nieracjonalnie, trochę czasami postradać zmysły dla Boga, takie głupkowato. To jest takie słowo, które właśnie nawet więcej niż to zdanie o żarliwości, bym powiedział. Bo to jest takie naprawdę zaangażowanie, że inni mają mnie za wariata i myślą sobie, co to, co to za człowiek, po co on robi w ogóle. I to jest moje zaangażowanie, które ja chcę mieć w uwielbienie. Yy, bo to świątynia mojego ciała się liczy. Yy, bardziej. Jakby tutaj prze, przeniósł akcent Jezus, mówiąc to. Oni nie rozumieli na początku, ale zmartwychwstanie pokazało, o co chodzi. I yy, Nie wiem, czy zastanawialiście się nad tym, w jakim miejscu w Ewangelii Jana jest ten fragment o wypędzeniu ze świątyni tych przekupniów. Bo w Ewangelii Mateusza, Marka i Łukasza jest to pod koniec jego funkcjonowania, jego działalności, tuż przed właśnie śmiercią. Natomiast u Jana jest to drugi rozdział. Drugi rozdział od piętnastego wersetu jest właśnie, że wtedy ze sznurków ukręcił bicz. I Jan miał trochę takie bardziej o swojej Ewangelii tak bardziej myślał całościowo, co po kolei dać. Bardzo to przemyślał, żeby zaraz po tym fragmencie umieścić, wiecie jaki fragment? O Nikodemie i o tym, że trzeba się powtórnie narodzić. To jest trzeci rozdział. A jaki jest czwarty rozdział? Spotkanie Jezusa z Samarytanką. I o czym mowa? O tym, że Jezus tłumaczy Samarytance. Ona tak się dziwi, że wy Żydzi mówicie, że tam w Jerozolimie trzeba wielbić Boga. A Jezus mówi, przyjdzie czas, nadchodzi godzina, a nawet już jest, że ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie wielbić Boga, tylko prawdziwi czciciele będą oddawać Mu chwałę w duchu i w prawdzie. I Bóg szuka takich czcicieli, którzy będą Mu oddawać chwałę w duchu i w prawdzie. I tutaj się dowiedziałem też, że Jan często pisząc i, spójnik i, miał na myśli takie tłumaczenie, to znaczy, że, czyli w duchu, to znaczy w prawdzie. I do tej prawdy was zachęcam. I mówiąc też o tym słowie alleluja, halal, tym takim uwielbieniu, yy, takim bardzo dynamicznym. Yy, chcę być dobrze zrozumiany, bo tutaj bywa tak, że na przykład przychodzimy na uwielbienie i mamy właśnie trudny dzień, stwierdzimy, że posiedzimy sobie, bo nie mam dzisiaj nastroju do uwielbienia. I to jest okej, na tym polega ta wolność, którą tutaj chcemy budować. Natomiast budując tą przestrzeń, o której mówimy, zaangażowanie w tym jest bardzo ważne. I bywa tak, że właśnie zwłaszcza wtedy, kiedy nie za bardzo się chce, bo okoliczności są jakie są, to tym większe są owoce. I tego nie robimy po to, żeby się wyskakać i wyszaleć, jak to młodzi się muszą wyszaleć. My młodzi tutaj, tak? Wyskakać, wyszaleć, wyszumieć. To nie o to chodzi. To ma konkretną swoją rolę. To ma zbudować właśnie przestrzeń do tego, żebym ja nie myślał już o tym, czy mi się uda, czy mi się nie uda, czy ja się czegoś boję, czy się nie boję. Tylko ja, ja myślę tylko o moim Bogu, który mnie zbawił. Poznaję prawdę o mnie, tak, że ja jestem zbawiony. Poznaję prawdę, że tak naprawdę te, te ograniczenia, które są w moim życiu, one nie mają aż takiego znaczenia nad tym, co Bóg ma dla mnie. I mm, tak jak tutaj dużo mówiliśmy o Słowie Bożym, że czym innym jest fakt który jest okolicznością jakąś, a czymś innym jest prawda o mnie. Prawda o mnie jest, że Pan mym pasterzem i nie brak mi niczego, że Jezus mówi o sobie, ja jestem chlebem żywym, tak jak dzisiaj słyszymy też w słowie, yy, który daje życie. Więc tutaj chcemy poznawać tę prawdę i to zaangażowanie, nie chcę teraz mówić, że teraz kto, będziemy teraz osądzać siebie i patrzeć, który tam bardziej hula czy nie, ale to ma swoje, swoje zadanie. I to się dzieje znowu jako taka tajemnica. Mi się to w sumie coraz bardziej podoba, że budując tę przestrzeń do końca nie wiemy, jak to się dzieje. Właśnie jak? No ale co? No, że po prostu śpiewamy i to, czy ja się czuję, wiecie, ja z perspektywy czasami osoby, która prowadzi. No ja też czasami mam gorszy dzień. Przychodzę tutaj, ale całe szczęście, to, czy ja się czuję dobrze, czy niedobrze, czy ja czuję, że Bóg działa, czy nie działa, to nie zmienia faktu, że On tutaj jest. I On chce zrobić swoje, bo On bez przerwy coś robi, bez przerwy chce mówić do nas i bez przerwy chce yy, zdziałać coś w naszym sercu. Więc to zdanie niech wybrzmiewa w nas. Żarliwość o dom Twój pochłania mnie, pożera mnie. I bardzo bym chciał właśnie, żebyśmy się tak jak rozmiłowali w tym takim, takiej metaforyczności Bożej, gdzie ciężko to opisać, bo to zdanie jest trochę takie poetyckie. Dawid był takim trochę artystą, który właśnie pisał takim językiem. I trwając dalej właśnie w tym okresie zmartwychwstania, wierzymy, że właśnie tak jak Nikodemowi później Jezus powiedział o powtórnym narodzeniu, że tutaj stając w prawdzie wyznajemy to, że mamy grzechy, ale Jezus te grzechy wziął na krzyż i ja mogę, wyznając je, wyznając też skruchę moją, być wolnym. I chcemy tę wolność właśnie tutaj teraz budować, bo jak to mówił Paweł, już, już nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus. I to będziemy dzisiaj śpiewać. Taka będzie pierwsza pieśń. I chciałbym właśnie, żebyśmy myśląc o tym, zastanowili się właśnie nad zaangażowaniem moim i mojego ciała nad, w tym czasie, po to właśnie, żeby zbudować przestrzeń na to, co być może przynosimy tutaj. Yy, że jakieś przemiany, potrzebuję jakiejś zmiany myślenia, potrzebuję wolności od czegoś. To moje zaangażowanie ma w tym ogromne znaczenie. Nie tylko to, czy ja jestem zaangażowany tutaj, ale każdy poszczególny człowiek tu ma wpływ na to, jak to będzie to wyglądać.
I tyle. Nie chcę, nie chcę przedłużać, bo to niech sobie brzmi w nas i Duch Święty już tylko może to dalej podlewać i żeby to kiełkowało w nas i działało, żebyśmy byli właśnie świadomi tego, że jesteśmy tą świątynią. I tak jak Jezus właśnie mówił Samarytance, Bóg szuka czcicieli, którzy Mu będą oddawać chwałę w duchu i w prawdzie. Amen.